Dzień dobry, witam Was serdecznie już teraz na moim kanale YouTube'owym, o czym mam przyjemność oficjalnie Was poinformować. Już teraz będę tutaj wrzucał swoje filmy, także zachęcam do subskrybowania, żeby być na bieżąco. Jak widzicie, przygotowałem dzisiaj, mam przed sobą właściwie przygotowany stosik pięciu książek, które chcę dla Was zrecenzować. Książki o tematyce związanej z siłownią, zdrowiem, odżywianiem, które moim zdaniem są może nie pozycjami must have, ale mogą być interesujące dla osób, które chcą zadbać o swoje zdrowie, dobre samopoczucie, czy też chciałyby same popracować nad techniką swoich ćwiczeń. Pierwsza pozycja, Paleo po polsku od y, Alicji i Dawida Białowąs. Y, książka, dzięki której ja zmieniłem podejście do diety, y, mającej zawartość, dużo za dużą zawartość tłuszczu. Dobrze uczy zdrowego podejścia do tłustego jedzenia y, i jeszcze lepiej pokazuje, że można jeść y, pokarmy nisko przetworzone, które jednocześnie będą y, bardzo smaczne. Z, właściwie trzy czwarte książki to same przepisy, więc można bardzo fajnie poeksperymentować w kuchni. Według mnie pozycja godna uwagi dla osób, które zapalenie gotują, zapalenie gotują, dla osób, które są zapalonymi kucharzami, ale dla osób też, które chcą nauczyć się zdrowo i smacznie gotować jak najbardziej. Dużo zdjęć, przepisów, tak jak mówię. Paleo po polsku. Takie trzy i pół na pięć, nawet czwórka według mnie. Godne uwagi. Numer jeden wśród poradników dotyczących zdrowia, czyli Rozszyfruj swoją krew od Pauliny Ihnatowicz i Emilii Ptak. To książka, którą polecam każdemu mojemu podopiecznemu, który chce poszerzyć swoją wiedzę odnośnie tego, jak działa nasz organizm. Ponad siedemset stron soczystej wiedzy o analizowaniu wyników badań, pracy tarczycy i jej zaburzeń i postępowania w razie, kiedy podejrzewamy, że coś w naszym organizmie szwankuje. Oczywiście w żaden sposób książka nie zastąpi nam lekarza, ale dużo lepiej się żyje, kiedy wiemy, w jaki sposób nasz organizm funkcjonuje. Krótko mówiąc, no cud, miód i orzeszki. Polecam naprawdę tę książkę. Jeżeli można mówić o jakiejś książce must have z tego zbioru, to, to, to myślę, że to będzie Rozszyfruj swoją krew. Mocne pięć na pięć według mnie. Rozszerzenie działu o tarczycy z Rozszyfruj swoją krew. Tarczyca, diagnoza i leczenie od Suzy Cohen. Bardzo fajnie, przystępnie napisana dla osób, książka, myślę, że skierowana dla osób, która, które, które mają zaburzenia pracy tarczycy. O tym, jak rozpoznać zaburzenia pracy tarczycy, jakie wykonać testy laboratoryjne, jak leczyć i z jakich suplementów korzystać. Krótko mówiąc, no, tarczyca w pigułce. Na pewno dla osób, z problemami, z problemami z tarczycą przyda się. Przechodząc do książek o tematyce treningowej, yy, chciałbym zaznaczyć, że teoria to jedno i można się jej nauczyć tak samo jak biologii, yy, jednak wykonywanie ćwiczeń to drugie i z doświadczenia wiem, że nauczenie się ćwiczenia na podstawie YouTube'a czy książek jest niemożliwe do momentu, aż nie spojrzy na nas ktoś yy, z większym doświadczeniem yy, i nie skoryguje naszej techniki. Wiedza teoretyczna będzie dobra na początek, później tylko szlifować ją z osobą bardziej doświadczoną. Zacznij od siły. Marka Rippetoe. Kompleksowa książka o technice wykonywania ćwiczeń ze sztangą. Jeśli chodzi o teorię, to myślę, że yy, wyczerpuje temat, poza tym, że można by tu dodać jeszcze coś więcej o przysiadzie, nie tylko low bar, ale na przykład high bar. Yy, szczególnie dobre dla osób interesujących się trójbojem siłowym. Dużo zdjęć, schematów, ćwiczeń rozłożonych na części pierwsze. Takie trzy i pół na pięć jak najbardziej do przeczytania dla, jako podstawa do rozpoczęcia treningu siłowego na wolnych ciężarach. Last but not least, Paweł Tsatsouline, były trener specnazu, napisał dla nas książkę o, o tym, jak ćwiczyć z odważnikami kettlebell, z czajniczkami, z kulkami, jak, jakkolwiek by ktoś tego nie nazwał. Krótko, zwięźle, zwięźle i na temat. Tak można szybko zobrazować, co możemy znaleźć w książce Rosjanina. Napisana przystępnie i wyczerpująca temat, nic tylko zaczynać swingować i snatchować. To tyle, jeśli chodzi o, o dzisiejszą recenzję. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, do subskrybowania kanału, żebyście byli cały czas na bieżąco. Jeśli uważacie, że materiał wartościowy, to polećcie go znajomym. Jeżeli jakieś zastrzeżenia macie, to też chętnie ich wysłucham. Widzimy się chyba już niedługo w przyszłym tygodniu, bo w przyszłym tygodniu na siłowni. Już chyba wtedy będą otwarte. Także trzymajcie się zdrowo, żebyście mogli z kopyta ruszyć na trening. Do zobaczenia. Cześć!